Dzień dobry, dzień dobry w kolejnym kulinarnym przedświątecznym filmiku.
I'm so happy that Santa's on his way. Been waiting all year long for Christmas Day.
Witam Was smacznie w Magdalenkowych frykasach przedświątecznie. Dzisiaj śledzik. I choć już było kilka odsłon śledzikowych, to kolejna propozycja. Mnie ten śledzik smakuje bardzo. W momencie, kiedy go pierwszy raz zrobiłam, już właściwie nie wyobrażam sobie świąt, właściwie stołu wigilijnego bez tego śledzia. Mam nadzieję, że Was zachęcę i zarażę miłością do tego śledzia. No to cóż, do roboty! Mam tutaj 4 filety matjasy. One są solone, więc ja je przełożę i zaleję gazowaną wodą. Można zalać mlekiem, ja wodą gazowaną zalewam, o, i odstawiam na jakieś pół godziny. Mam tutaj 5 garści rodzynków. Zalewam wrzątkiem i odstawiam. Czerwona papryka umyta już jest. Za chwilę będę ją kroić. Myślę, że w takie cienkie paseczki. Proszę uprzejmie. Tutaj mam 16 mini pieczarek. Można dać 4 zwykłe pieczarki. Ja dałam mini, a co tam? I pokroję je w cienkie paseczki. Gotowe. Tutaj 2 garści śliwek suszonych kalifornijskich. Pokroję je tak na 3 części wzdłuż. Śledzie już się ładnie namoczyły, straciły trochę tej soli. Osuszam i kroję w takie centymetrowe paseczki. Do szklanej miseczki, do tej, w którą już będziemy układać na stole, wrzucę pokrojone matjasy. I teraz tak, naokoło, takim największym kręgiem pieczarki. Bardziej w środku czerwona papryka. Do środka suszone śliwki. I teraz dużo pieprzu. Zalewamy to całe towarzystwo olejem i na wierzch osączone z wody rodzynki. Przykrywam talerzem i wstawiam do lodówki. Te śledzie najlepsze są na następny dzień albo jeszcze na za 2 dni.
Christmas time.
I'll fill your stocking to the brim with lots of shiny things within.
But I only want you. That would be nice too.
A new car, let's go take a spin at Christmas time.
Sounds great, I'd love to at Christmas time. How about a brand new sweater?